Relinkowanie, backlink gap, link intersect czy pozyskiwanie linków konkurencji. Niezależnie od nazwy, oparcie strategii linkowania na zdobywaniu takich samych linków, jakie mają widoczni w Google konkurenci, to zawsze dobry pomysł. Dzięki modułowi relinkowanie cały proces zrealizujesz w kilka minut w jednym panelu. Jedyne, czego potrzebujesz, to adres Twojej witryny. W pierwszym kroku podaj adres swojej strony. Następnie sprawdź sugerowanych konkurentów. To strony, z którymi masz najwięcej wspólnych wyników w Google. Jeśli zamiast domeny podasz tutaj wybraną podstronę konkurenta, weźmiemy pod uwagę tylko linki prowadzące do tej podstrony. Zaznacz najtrafniejszych, a jeżeli widzisz braki, dopisz własne propozycje. Jeżeli Twój biznes ma jedną główną frazę, o którą walczą wszystkie firmy, możesz ją podać, a sugerowani w tym przypadku konkurenci to strony, które zajmują najwyższe miejsca w Google. Teraz kliknij dalej i poczekaj kilkadziesiąt sekund na gotową ofertę. W tym czasie sprawdzimy i zestawimy z naszą bazą linki Twoje oraz Twoich konkurentów. W tabeli znajdziesz wszystkie strony, na których możesz zamówić linki, z których wskazani konkurenci mają już odnośniki, a Ty jeszcze nie. Wyniki możesz filtrować po cenie oraz rodzaju dostępnych ofert linkowania, takich jak artykuły sponsorowane, linki w już istniejących artykułach redakcyjnych oraz linki reklamowe, czyli pozostałe linki tekstowe oraz graficzne. W kolumnie wystąpienia łatwo znajdziesz najpopularniejsze linki wraz z informacją, który z konkurentów je posiada. Wszystkie widoczne SEO parametry stron odświeżamy co 7 dni. Interesujące Cię oferty możesz dodać do koszyka i zamówić, albo wyeksportować ofertę do dalszej obróbki. W zakładce Relinkowanie znajdziesz swoje historyczne oferty. W razie problemów zawsze możesz skontaktować się z nami pod adresem bok@linkhouse.co lub korzystając z live chata na stronie.